Drony są wykorzystywane w polskich służbach straży pożarnej, w policji już od kilku lat. Natomiast cały czas rozwijają się pomysły, w jaki sposób można z nich najefektywniej korzystać. I epidemia COVID jest taką sytuacją, która przyspiesza tego rodzaju proces, wskazuje nowe zastosowania, albo może raczej pokazuje ważność już istniejących zastosowań w troszkę innych kontekstach. To, co najbardziej oczywiste, to dron to przede wszystkim jednak dzisiaj kamera. To zdolność do spojrzenia z góry, a z góry widać więcej. Jeśli chcemy się zorientować, w jaki sposób zachowują się ludzie, w jaki sposób gromadzą się wtedy, kiedy gromadzić się nie powinni, w parkach, w przestrzeniach publicznych, to dron niekoniecznie służy do przyjrzenia się pojedynczej osoby, ale pozwala nam zobaczyć całe zachowanie grupy. Widzimy, że pojawiają się grupki, że ci ludzie gromadzą się nad brzegiem rzeki, siadają na ławkach, w których jest słońce. To wszystko jest zrozumiałe, to jest naturalne zachowanie, ale szybkim spojrzeniem z góry widzimy, że to nie są jednostkowe przypadki, widzimy, że to jest coś w miarę regularnie występującego. To już kieruje nas do myśli, że tego typu działanie niestety, ale w warunkach epidemii jest szkodliwe, że trzeba coś z tym zrobić. A więc dron jako zrozumienie zachowań ludzi, jako spojrzenie z góry, a z góry widać więcej. Zupełnie innym rodzajem zastosowania dronów może być coś, co dopiero się zaczyna, to znaczy transport. Łatwo sobie wyobrazić, że sprawnie funkcjonujące drony to transport niewielkich ilości materiału, czy miałaby to być krew, czy różne medykamenty. Z pewnymi zastrzeżeniami można by też myśleć o transporcie próbek, chociaż tutaj trzeba być ostrożnym, bo to jest materiał potencjalnie niebezpieczny. Natomiast to jest transport szybki, to jest transport zupełnie nie narażający ludzi na kontakt z tą przewożoną substancją. To jest zdolność do bardzo dynamicznego reagowania. Na dzień dzisiejszy dron to raczej możliwość transportu bardzo niewielkich ilości. Myślę, że w granicach kilograma to jest ta masa, którą bez większego problemu można przewozić. Oczywiście są drony, które mają istotnie większą ładowność, ich nie jest wiele i znów pierwszym krokiem powinno być postawienie zadania, co dron powinien zrobić. Jeśli okaże się, że ładunek, który powinien być przewożony, ma 10 kg, znajdą się drony, które są w stanie to zrobić. Natomiast te rozwiązania, które mamy dzisiaj powszechne, to raczej operujemy w przedziałach od kilkuset gramów do bardzo niewielkiej ilości liczonej w kilogramach.